Panią Monikę Stegińską, nauczycieli, a w szczególności bohaterów dzisiejszego dnia uczniów klas pierwszych i ich rodziców. Szczególnie miło witamy przedstawiciela naszej szkoły, pana pułkownika Waldemara Kruszyńskiego.
Całość baczność. Sztandar Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Tadeusza Kościuszki w Brwinowie wprowadzić. Do hymnu. Spocznij.
Proszę o zabranie głosu panią dyrektor Annę Becker.
Szanowni Państwo, nauczyciele, rodzice, pracownicy szkoły. Spotykamy się dziś na wyjątkowej uroczystości, na ślubowaniu klas pierwszych. To dziś nasze dzieci staną się pełnoprawnymi uczniami. Kochani, musicie wiedzieć, że ślubowanie jest tym samym, co obietnica.
A jak wiadomo, obietnic trzeba dotrzy, dotrzymywać. Pamiętajcie też o tym, że składając takie ślubowanie, które jest pasowaniem na ucznia, nie obiecujecie rodzicom, waszej pani, nauczycielom. Obiecujecie przede wszystkim sami sobie, że będziecie się uczyć i zachowywać najlepiej, jak potraficie. Trochę dziwnie by było, gdybyście sami sobie nie dotrzymali obietnicy, prawda? Przed wami wiele lat nauki. Życzę wam, żeby był to dla was czas szczególny, pełen radości, przygód, odkrywania nowego, ciekawego, ekscytującego. Na tej drodze pomożemy wam. Pomożemy wszyscy. Nauczyciele, wasze wspaniałe panie, pracownicy szkoły, ale też zawsze będziecie mieli wsparcie swoich rodziców. Wspólnie zrobimy wszystko, żebyście osiągnęli sukces.
Zapraszamy na część artystyczną przygotowaną przez uczniów klas pierwszych i ich wychowawców.